Cześć, zapraszam Ciebie na podcastowo z I U S Artis. Obfitość może być przedstawiona względem każdej osoby w różny sposób, czyli na przykład dla jednego obfitością może być pieniądz, natomiast dla innego może obfitością być posiadanie rodziny. I teraz chodzi o to, że w chwili, kiedy na przykład my myślimy, że tak jest, a w gruncie rzeczy pojawia się to w kompletnie innym wymiarze, w innej formie. I teraz, by zrozumieć koncept obfitości, to trzeba najpierw siebie trochę poobserwować w różnych sytuacjach. Czyli jeżeli na przykład ja obfitość mam w dzieciach, no to będę bardzo dużo do siebie właśnie przyciągać dzieci lub nie będę miała kłopotu z tym, żeby nawiązać z nimi kontakt lub, e, ze zwierzętami. Zwierzęta będą do mnie ciągnęły bez najmniejszego problemu, ponieważ moja częstotliwość też jest wyższa, po prostu to ze mną rezonuje. Obfitość może być wyrażona w formie ludzi, czyli bardzo dużo ludzi ciągnie do nas i tu możemy właśnie stawić to w formie obfitości. Takimi symbolami, e, i najlepiej sobie to można zwizualizować właśnie poprzez artystów, którzy występują na różnego rodzaju eventach. Kolejny temat, e, gdy wchodzę do sklepu i nagle koło mnie właśnie ci ludzie się pojawiają znikąd, czyli do tego sklepu coraz więcej tych ludzi przychodzi. Nie? Czyli jestem tak jakby magnesem na to, żeby przyciągnąć do siebie coraz większą grupę ludzi. To jest też poniekąd symbol obfitości. Następnie możesz też mieć obfitość w tym, co negatywne. Możesz mieć obfitość w długach. Możesz mieć obfitość w zobowiązaniach. Możesz mieć obfitość w poczuciu winy. Możesz mieć obfitość w wielu różnych aspektach i w wielu różnych miejscach, w wielu różnych sytuacjach i tak dalej. Więc ta obfitość, ona nie jest równomierna, bo z jednej strony ta obfitość jest czymś, co kojarzy nam się z tym dobrostanem, dobrobytem i tak dalej, ale z drugiej strony, jak sobie na to spojrzymy, no to jednak wychodzi na to, że ta obfitość może mieć swoje źródło zarówno właśnie w tym pozytywnym aspekcie, dla nas osobiście pozytywnym, jak i ne-, negatywnym. Z tym, że kwestią jest to, że każdą Dla nas w interpretacji negatywną emocję można obrócić właśnie w pozytywną. To się nazywa inaczej transmutowanie energii. Czyli my wyciągamy poprzez pryzmat tego, co my widzimy i to, co my interpretujemy na swój własny, indywidualny sposób, my interpretujemy to w taki sposób, że potrafimy to zmienić na naszą korzyść w dobrym tego słowa znaczeniu, ale nie na zasadzie tego, że wyrządzamy drugiej stronie na przykład komuś krzywdę, bo to jest złamanie zasady, jednej z zasad, jednej z głównych zasad. Chodzi o to, co my mamy sobie w, w sobie w środku. Czyli jeżeli na przykład potrafimy tą negatywność dostrzec w sobie, czyli no faktycznie to, to tak w rzeczywistości pokazuje mi, że, mi, że ja nie robię tego i tego względem samej siebie. I to później zaczyna się właśnie równoważyć, to się zaczyna później zmieniać tak, że my zaczynamy właśnie tą energią sobie powolutku manipulować na tyle, że jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego coraz więcej dobrego, no i powoli zaczynamy po prostu wzrastać, a w konsekwencji zaczynamy przyciągać do siebie to, czym my wibrujemy. Co jest w ogóle jeszcze w tym wszystkim bardzo ciekawe, to przepływ i flow na przykład w aspekcie finansowym powiązany też jest ze strukturą, jak, jaka została nam przekazana właśnie w kontekście związków, czyli jeżeli w naszym rodzie była sytuacja, że kiedyś z pokolenia na pokolenie po prostu kobiety musiały siłą rzeczy przejąć tą odpowiedzialność za całą rodzinę i no niestety, ale było jak było, że mężczyźni się po prostu musieli gdzieś tam wymieniać tą właśnie energią swoją męską z energią żeńską. No jeżeli my mieliśmy, zwłaszcza na terytorium Polski, bardzo dużo właśnie różnych najazdów, no to my mamy z pokolenia na pokolenie przekazane jakby taki system obrony samych siebie i brak zaufania i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz chodzi o to, że jeżeli na przykład taki mężczyzna szedł na wojnę, no to teraz kobieta musiała przejąć jego obowiązki, nie? Czyli ona musiała w pewnym momencie wejść w rolę faceta po to, żeby móc utrzymać całą rodzinę. Podobnie w, w innym przypadku było, jeżeli na przykład taki mężczyzna któregoś dnia odszedł do innej kobiety, albo jeżeli zmarł nagle, no to kobieta w pewnym sensie musiała przejąć właśnie całą odpowiedzialność na swoje barki, no i w tym aspekcie też przestała widzieć um, swoje dzieci, którymi normalnie, biologicznie powinna się zająć w sposób taki emocjonalny, matczyny. Natomiast y, w, z chwilą, kiedy właśnie brakuje tego pierwiastka dominującego, czyli tego pierwiastka męskiego, no to kobieta wchodzi właśnie w rolę mężczyzny. Co się w następnej kolejności dzieje? Czyli mijają pokolenia i ten schemat zostaje przekazywany właśnie z dziada pradziada i w konsekwencji mamy już wnuki, czyli ówczesne dzieci, No i te dzieci mają taki kłopot, żeby na przykład się związać z partnerem, którego faktycznie chcą. Albo ten partner odchodzi, albo i ty nie wiesz, dlaczego się tak dzieje. Jesteś w związku, utrzymujesz związek i fajnie wszystko płynie do pewnego momentu, po czym nagle się ten związek rozpada. No i teraz pytanie, dlaczego się tak dzieje? To jest stricte związane właśnie też z obfitością i zachowaniem równowagi w energii męskiej, jak i żeńskiej. Dlatego, że jeżeli my wykonujemy takie same działania zarówno na zewnątrz, co reprezentuje świat zewnętrzny, czyli energię właśnie męską ojca, a to samo przechodzi później na relacje w związku, czyli nie potrafimy ani utrzymać tego na zewnątrz, ani nie utrzymamy tego wewnątrz, czyli to, co blisko nas z kolei to mama, no to jest tutaj ewidentnie zachwiana właśnie ta równowaga w cudzysłowie mówiąc w przyrodzie. Chodzi o to, że w momencie, kiedy taki mężczyzna odszedł kiedyś tam, ten pierwiastek właśnie obciążenia jest przekazany właśnie na barki kobiety. I ta kobieta, ona później, ona czuje niesprawiedliwość wewnętrzną za to, że ona musi dźwigać coś, do czego ona nie jest naturalnie stworzona. No ale takie były uwarunkowania, tak to wyglądało dawniej. Chwie, tak jakby został wprowadzony chaos, zostało to zachwiane i teraz naszą rolą jest, żeby to odkodować, no bo jeżeli ja na przykład idę do pracy i nie potrafię się odnaleźć w świecie zewnętrznym, bo moja natura jest dostosowana do tego, że ja funkcjonuję w świecie wewnętrznym, potrafię zbudować związek, ale w końcu, kiedy na przykład przychodzi do tego, że ja jestem w tym związku i później dochodzi do sytuacji, że ten związek i tak mi się w jakimś aspekcie później rozpada i nie wiesz, dlaczego się tak dzieje, po na przykład roku, po dwóch latach, no to teraz mamy właśnie inny temat, do którego trzeba wrócić, czyli musimy trochę pogrzebać, no bo jednak ten schemat cały czas się nam powtarza i trzeba zacząć od siebie, a nie obwiniać osobę, która znajduje się po drugiej stronie. Czyli idąc do pracy, w pracy ci płynie, jeżeli chodzi o relacje, to ci nie płynie. Jest to wymienne. Natomiast do czego zmierzam? W momencie, kiedy my zaczynamy sobie zdawać sprawę z tego, że kobieta w pewnym momencie, wchodząc w energię męską w relacji, pomimo że ona myśli, że ona motywuje takiego partnera, to w gruncie rzeczy ona go osłabia, ponieważ naturalnym sposobem na to, żeby, żeby mężczyzna stał w swojej męskości, jest działanie. Więc jeżeli on wykonuje jakiekolwiek działanie, ale ta partnerka cały czas na przykład nie widzi tych działań, czyli po prostu ona jest, jedzie na programie, pomimo że ona go motywuje, to w rzeczywistości ona mu podkreśla, że on jest słaby.
Czyli paradoksalnie to działa na zasadzie takiej, że my, kobiety będące właśnie, mające te programy, które zostały nam przekazane, dotyczące właśnie, że ten mężczyzna, jego na przykład go nie było, albo po prostu ta kobieta musiała kiedyś brać tą odpowiedzialność, no to w gruncie rzeczy jest to związane z aspektem dotyczącym przetrwania. Więc jeżeli ona wiąże się z kimś i ona mówi mu, że jest tak i tak, a dlaczego nie tak, a, a czemu mówisz tak, a dlaczego robisz tak, pomimo że ona myśli, że ona go wspiera, to ona go wspiera w energii męskiej, ona go wspiera w energii działania, czyli ona mu daje do zrozumienia, nie bezpośrednio, ale podprogowo, ona mu daje do zrozumienia, że on po prostu nie jest wystarczający. No i to w konsekwencji zamiast właśnie go wspierać, to zaczyna go odsuwać od niej. Czyli on po prostu się wycofuje, ponieważ my, każdy mężczyzna chce być w oczach swojej partnerki tym najlepszym. Więc z chwilą, kiedy ona, ona dostrzega w nim to, co najlepsze i on na samym początku był dla niej inspiracją, to w gruncie rzeczy ona nie zrobiła tego specjalnie i celowo, ale mimo to on po prostu się zaczął wycofywać ze względu na to, że jej działania, które przedstawiała względem tej relacji, po prostu doprowadziły do tego, że on się zaczął wycofywać. No i tym samym ta relacja się po prostu rozpada. Pomijam aspekt, który dotyczy jeszcze unikowego, lękowego stylu przywiązania, gdzie w, w gruncie rzeczy ludzie powinni dążyć właśnie do tego bezpiecznego, jednak ten bezpieczny związany jest właśnie również z patternami i naszymi takimi bolączkami, traumami, które nosimy w sobie i my sobie po prostu z tego nie zdajemy sprawy. I z chwilą, kiedy zaczynamy po prostu w tych relacjach być i jeżeli nie mamy mm, świadomej osoby po drugiej stronie, no to się wykrzacza to wszystko. Brakuje po prostu komunikacji, która by połączyła te dwa światy. Obfitość, teraz jak to powiązać, ona jest związana właśnie z przepływem zarówno z energii męskiej, jak i z energii żeńskiej. Natomiast ty jako osoba miałeś obciążenie lub miałaś obciążenie, które wynika z patternu, o którym właśnie wspomniałam, czyli matka lub ojciec na przykład za dużo od ciebie wymagali, to ty będziesz czuł się niewystarczający, czyli będziesz cały czas w swojej podświadomości właśnie ograniczał swoją wartość, a od wartości się w gruncie rzeczy wszystko zaczyna, czyli jeżeli ty wątpisz na jakimś podświadomym poziomie w siebie i ciśniesz, ale z siły w swoim życiu, to to ty sam siebie po prostu osłabiasz, ponieważ tym programem jedziesz w tym momencie cały czas w swoim życiu. No i em, ty robisz wszystko, ale nie robisz tego dla siebie, z miłości do siebie, tylko ty to robisz z miłości podświadomej do lojalności względem tego rodu, do tych patternów, które zostały nam przekazane i my po prostu to kontynuujemy w nieświadomy sposób. Dopiero z chwilą, kiedy my sobie to uświadomimy, to zaczynamy zmieniać ten koncept i zaczynamy być coraz bardziej otwarci na wszelkiego rodzaju zmiany. Także obfitość wynika niezależnie od tego, jak my sami wewnętrznie rozumiemy obfitość, tak ona będzie po prostu reprezentowana w aspekcie zewnętrznym, czyli cały czas powtarzam, energii się nie da oszukać. Energia jest czymś, co jest i my pomiędzy sobą możemy siebie oszukiwać nawzajem. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak to zostaje realizowane, jak to się przedstawia na zewnątrz, no to jest to widoczne gołym okiem. Jeżeli jesteśmy po prostu wystarczająco świadomi i obserwujemy to wszystko, co się dzieje dookoła nas, to po prostu widzimy. Jeżeli trafiamy ze wspaniałego, cudownego miejsca, nagle spadamy w inne miejsce, no to, które jest kompletnym przeciwieństwem, no to po prostu w tym momencie powinniśmy się zatrzymać, zastanowić, co to ma tak naprawdę mi pokazać, ponieważ te działania, które były wcześniej, one w gruncie rzeczy się właśnie zmaterializowały. Także tak to właśnie wygląda. To jeżeli chodzi o obfitość, jeżeli chodzi o relacje. Jeżeli Ciebie ta tematyka interesuje, to zapraszam Ciebie do subskrybowania, obserwowania mojego kanału. Zapraszam Ciebie również na inne moje social media. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!